Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
O, już mam właśnie jedzonko.
Ktoś gdzieś tam opublikował kiedyś filmik z najtrudniejszą mapą w całym Minecrafcie. Ciekaw jestem, że, że rzadko kto potrafi na niej przeżyć. Ogólnie polega to na tym, że...
No, no, polega na, na tym, że tam nic nie ma prawdopodobnie.
Nie, jest wysepka, która ma tam piętnaście bodajże na dziesięć kratek e, i ma bodajże sześćdziesiąt kratek do wody w dół, żeby do czegoś zejść i, i, i jedno drzewo po środku.
No. Ale jest zamknięta.
Co? Co jest zamknięte?
Wysepka.
No nie.
No to można zawsze, nie wiem, dogenerować sobie mapę płynąc w jedną stronę bez przerwy.
No teoretycznie tak, tylko czy pytanie...
No to wszystko, no pozamiatane, nie masz, nie masz co nawet dyskutować z tym. No.
Tylko pytanie, czy dożyjesz do tego, bo gdzieś tam to właśnie ona jest wygenerowana już, że gdzieś tam, wiesz, daleko jest do najbliższego lądu. No coś tam, coś tam, takie pierdy.
Myślę, jest, że to jest to już ogarnięte dawno, już ktoś to ogarnął.
No na pewno, na pewno.
Dobra, zostawiam piecyk, bo to jest generalnie chip. Jestem dojedzony trochę. Niedojedzony znaczy się. Ale zaraz sobie może skombinuję jakieś jabłko.
A skąd ty masz ten?
Ty pamiętasz, czy...
Kobla.
Wkopałem się kawałek w ziemię, zrobiłem sobie z drewna kilof i już mam piecyk, no.
A taki jesteś.
No na tym polega survival, hello!
To T P mnie.
Nie.
Nie, to nie. To ja sobie też tutaj zrobię survival.
Tak. Czekaj, no już cię tepam, Boże, chciałem se jabłko znaleźć.
Jabłko.
Ciągle cię trzeba tepać, ej. Już prawie nie żyjesz pewnie.
A nie, ja mam się całkiem nieźle.
Taki z ciebie, taki z ciebie survival, że wiesz.
Mam się całkiem nieźle.
Ja nie pamiętam tylko z czego jabłko. Czy trzeba mieć siekierę, żeby jabłko spadło, czy nie. To mnie
Nie, no musisz rozwalić po prostu konar, a tam potem sobie już spadnie jabłuszko.
To drzewo rośnie w drugą stronę.
Wiesz co, ja też potrzebuję trochę kobela.
Nie spada jabłuszko. Aha, bo to są dżunglowe, to to są zwykłe. Dobra, my bed, my bed, my little bed. I teraz, e, teraz o, tak.
O, dostałem pierwszy achievement.
Jabłuszko, spadaj! Spadaj, jabłuszko. Spadaj, bo noc się robi, a ja chcę serduszka napełnić. Ciach, ciach.
Serduszko napełni. O, jest kobelek.
Jabłko! Chcę jabłko.
No nie będę na trzech serduszkach z creeperami walczył, no proszę ciebie.
Proszę was.
No nie, no smuteczek po prostu. Eee, zaraz zdechniemy.
Właśnie robię najgorszy błąd minecraftowy, czyli kopię pod siebie.
Dlaczego? Nie, bez przesady.
Dobra, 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 dobra.
Najgorszy błąd minecraftowy to jest biec na stado creeperów.
<laughs> No w sumie coś w tym jest.
Albo witać się z creeperem, podając mu rękę. Dobra, a y, co?
Ale co?
Nie, że nie wiem, że podawać mu rękę. E, dobra. No to tutaj.
Co?
I w ten sposób. I jeszcze jedno. No dawaj mi jabłko. No ja chcę jabłko. Kopię drzewo, a ono nie spada. Co się dzieje?
No trzeba w ogóle poprosić tego Werteza, żeby, żeby wgrał tego jeden sześć, bo tam naprawdę fajowe rzeczy są.
No apple. No apples. Nie obchodzi mnie, ja chcę jabłko. Ja chcę jabłko.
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 A ja tam, wiesz, ja jestem mięsożerny i ja sobie załatwiłem pięć dużych kotletów, wiesz, stejków i te sprawy, a nie jakieś tam twoje jabłuszko. Siła!
O, ale masz problem. Ale masz problem, poczekaj. Czekaj, czekaj, zaraz ci...
Tyk. W pełni najedzony.
Zaraz, zaraz ci pokażę, że Minecraft jest tak e, prostą grą, że jedzenia jest pod dostatkiem i ono chodzi koło ciebie.
<laughs>
Ten, den, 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 den.
Zrobiłem sam siekierkę, zamienił stryjek coś tam na kijek.
Jedzenie. Jedzenie. O kurde.
Taś, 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 taś jedzenie.
Powiedziałem, powiedziałem, nie ma. Może tu?
A może tam?
Ty, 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 ty. Nie znajdę! Co tu się dzieje?
O, kolejny ocelot. Ty poza dżunglą jest.
To jest dziwne. No nie ma wcale krówów. Krówów nie ma.
No widzisz, nie lubią cię.
Spadaj.
<laughs>
Rozejrzyjmy się. Za chwilę będę musiał zrobić sobie wędkę.
Wędkę, jak ty mówisz.
Węd... Wędkę. Gdzie moja węda? O tak! Wiedziałem, że tu jedzenia jest pod dostatkiem. Wiedziałem.
A ja idę przed się.
Patrzcie, jak w tej grze można przegrywać generalnie? Jak można na survivalu sobie nie radzić? No proszę.
No nie.
Proszę was, patrzcie. Cyk, nie ma piecyka, nie?
Nie mam piecyka, nie?
No nie masz piecyka, nie?
No nie mam, no nie mam, no nie mam, poczekaj.
No i co z tym zrobisz?
No i zaraz zobaczysz, zaraz zobaczysz.
A ja mam tutaj trzy krówki, widzę, trzy krówki.
Czy to jest jakiś problem? Nie, wcale to nie jest problem.
Ja, pięć krówek.
Potrzebuję. Super. Co prawda trochę po chamsku, bo bijam drzewo w ziemię, żeby się podnieść. E, ale... Ale, ale tym sposobem, patrzcie, patrzcie. Jak można przegrywać w Minecrafcie? To jest, to jest nierealne. Jesteście głodni, tak? Trzy sekundy znalazłem pięć krów, tak? Czy tam siedem nawet mam w sumie już.
No.
Tak, no to cyk, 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 cyk.
Ta gra jest po prostu zbyt prosta, no.
Dokładnie. To jest w ogóle, nie wiem, jakiś... Pi! Proszę ciebie.
To jest pchi.
Oświetlone, oświetlone, tak przy okazji.
I zaraz wyświetli się mister Purpose, Purpose was slain by zombie.
Tu nie ma zombie. Tu gdzie jestem nic nie ma.
No właśnie jednego ubiłem.
Żadnych endermanów, żadnych zombie, żadnych creeperów, żadnych pająków, nic.
To fajną miejscówę masz.
Aha! Aha! I tu będę siedział.
Ty skitrałeś się gdzieś już?
A wiecie, wiecie, wiecie jaki jest generalnie na to protip, żeby móc sobie obserwować swoje jedzenie, jak się piecze? O, cyk. O nie tak, czekajcie, jeszcze inaczej. Um, i tak.
Ja sobie schronienie jakieś wybuduję już. Po jedną noc by się przydało przespać gdzieś, nie?
A po co? Om nom nom nom, om nom nom nom.
Hm. Om nom nom nom.
Full. Teraz proszę bardzo, serduszka. To o tak, jej. Tak jest, a już było pół. Już prawie zdychałem.
Ha, ja mam pełne życie.
Co za, co za wartka akcja po prostu.
Ja tutaj jestem, wiesz, hardcorem.
Ja ci zaraz pokażę, czekaj, co ja tu zmontuję. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba było tak. Um, e, tak, nie tak, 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 tak.
Ale tak, że tak.
A,
No dobra.
a tak, czyli tak. Tak były buty, tak był hełm. Um, zróbmy hełm. Takie tam czapeczki się nosi.
Drewniane też można zrobić?
Sam jesteś drewniany.
To by był dobry motyw, nie? Drewniana zbroja.
<gasps> Creeper? Creeper!
Creepa.
Tak sobie radzę, proszę! Ole, creeper, ole.
Gdzie ty żeś znowu uciekł z naszego miejsca?
Takie tam. Takie tam.
Takie tam piecyki. Dobra. Chcesz, to ci T P akceptna. Chcesz?
No to poczekaj sekundę, bo jeszcze przepalę swoje pozostałe trzynaście kawałków mięsa.
To chodź. To se przepalaj, ja idę dalej, full życia, zadowolony, szczęśliwy. I chodź zombie, chodź cię przytulę, chodź.
Dobra, ja za...
Chodź, w czapeczce pan cię przytuli, proszę bardzo. Takie tam walki z zombie.
No dobra.
Dzisiejszy odcinek będzie w cholerę długi, ale co mi tam. To wy będziecie go oglądać.
<laughs> Albo nie.
To nie ja. Musicie go oglądać, bo go lubicie, bo lubicie moją starożytną, prawda, że ją lubicie.
Lubicie.
Tak lubicie, tak lubicie.
A gdzieś ty jest? Skórzany hełm masz.
Jak nie będzie normalnie pięćdziesiąt łapek w górę, to ja przestaję nagrywać, bez kitu.
Ła, wpadłem w dziurę. Ty, ale tutaj jest za to ten.
Co jest?
Żelazo.
A po co mi żelazo na survivalu?
No, żeby sobie zrobić mieczyk lepszy. Hm.
A ja nie potrzebuję, ja tu kamieniem wymachuję, jest mi dobrze. Łucznik? No nie mam łuku.
Gdzieś ty znowu polazł. No na chwilę wpadłem w dziurę i już go nie ma, no.
Jesteś po prostu, jesteś niesurvivalowy, nie nadążę, co tu się dzieje. O, i kolejna dżungla. <gasps> Ale fajna. Zobaczcie. Jakie fajne drzewo.
No zobaczymy, chętnie zobaczymy.
Boże, co za nieogar.
A, no to byłem obok. <laughs>
Świnka. Świnka, świnka, moja świnka. Chodź tu.
Też trochę mięcha.
Po co? Ma pięć kotletów.
No nie wiem.
Teraz jeszcze świnkę ubiłem.
Ja... Ja dwanaście.
O tu do wody.
A ja pierdziu, znowu gdzieś wpadłem, no co? <laughs> Jasny gwint, ale mam pecha.
Taki tam nieogar, mister Purpose. Mister Nieogar.
No, tak będziecie mnie teraz nazywać.
Dla kurczaków kurczak.
Już to widzę, jak moi znajomkowie uwielbiają wymyślać mi kolejne nowe przezwiska.
Mister Nieogar. Tu, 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 tu.
Ty my daleko w ogóle jesteśmy od spawna?
Nie wiem.
Nie, całkiem blisko, tylko minus tysiąc sto czterdzieści kratek.
Tu już ktoś był, bo cobblestone.
Kurczaczki. Kurczak ciecie na ostro.
A, to jest jajko.
Tuturyda.
Makaron sojowy czy makaron ryżowy? A jaka jest różnica? Nie wiem, ale wszystko sprzedaję.
<laughs>
Tu można by dom zbudować fajnie.
Mi się podoba taka miejscóweczka jedna. Chodź się do mnie tepnij, pokażę ci. Naprawdę fajne miejsce.
Nie.
A ja ci mówię, że fajne.
Nie. Wiesz gdzie jestem?
Ale ja ci mówię.
Ty już tam nie nadążysz.
Bo ja se idę w swoją stronę, ty biegasz w ogóle jakieś tutaj wyścigi tego.
To jest survival, coś do przodu. A nie, że tam wiesz, jakieś budowanie domków. Bierzesz mieczyk i resztę zdobywasz sam. Tak się gra.
No pewnie.
<gasps> Ale fajne. Ja tam idę. Wprawdzie mi się to nie doładowuje, takie to fajne. Ja muszę coś zrobić.
Takie to.
Um, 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 um. Dlaczego ja mam tak mało? Już mam więcej.
No ja już z głodu to na pewno nie umrę.
Już się doładowało.
Tydzień żarcia mam. Panie.
No to, to bym se zrobił jak J J Joker po prostu. Taką, taki dom na górze.
J J Joker?
Pięknie.
A ja pamiętam, że on miał w górze domek.
Na górze.
A to już nie pamiętam, w której serii w takim razie.
Na, na górze w górze.
Co miał swoje drzewko, które miało imię, już nie pamiętam jakie.
No to chodź tutaj. We, weź T P. Weź T P. Zobacz to. Tylko niech ci się to wszystko załaduje, nie?
No. No, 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 ładnie, ładnie. Ładnie, panie.
Robi wrażenie. Ja myślę, że tu zacznie następny odcinek. Bo dzisiaj skończymy już. Wiesz, ile już nagrywamy?
Też mi się tak wydaje.
Czy ty wiesz, ile już nagrywamy? Prawie trzydzieści.
dwadzieścia siedem minut.
dwadzieścia siedem, prawie trzydzieści. No, to się pożegnajmy.
Dokładnie. No to się żegnamy.
To się żegnamy. Do następnego odcinka.
Do następnego odcinka.
I wiecie, tam łapki w górę, w dół, jak chcecie, i subskrypcja, i będzie więcej odcinków.
Dokładnie tak. Do zobaczenia.
No. Na razie.